Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj 8 stycznia, jest niedziela, święto Chrztu Pańskiego. Posłuchajcie dzisiaj fragmentu z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przyszedł z Galilei nad Jordan do Jana, żeby przyjąć chrzest od niego. Lecz Jan powstrzymał go, mówiąc: to ja potrzebuję chrztu od ciebie, a ty przychodzisz do mnie? Jezus mu odpowiedział: pozwól teraz, bo tak godzi się nam wypełnić wszystko, co sprawiedliwe. Wtedy mu ustąpił, a gdy Jezus został ochrzczony, natychmiast wyszedł z wody. Oto otworzyły się mu niebiosa i ujrzał Ducha Bożego zstępującego jak gołębicę i przychodzącego do niego. A głos z nieba mówił: ten jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Powszechne jest przekonanie, że ważne rzeczy dzieją się w świetle fleszy i przed obiektywami kamer. Istnieje to, co zostało wystarczająco mocno nagłośnione. Tylko wtedy jest szansa na jakiś sukces. Natomiast w Piśmie Świętym najważniejsze sprawy dzieją się po cichu, bez rozgłosu. Ci, którzy przychodzili przyjąć chrzest nawrócenia od Jana Chrzciciela, zostawiali w wodach Jordanu swój ciężar, grzech, swoje niemoce i słabości. I nie dziwi, że robili to po cichu, bo czym się było chwalić? Jezus w ciszy zanurza się w wodach Jordanu i bierze na siebie to, co inni tam zostawili. Dokonuje się taka milcząca wymiana. Bóg człowiek oczyszcza wodę i pokazuje, że przyszedł, aby się ze mną utożsamić. Daje to, co boskie i czyste, a zabiera to, co moje i brudne. Po co jest to wydarzenie? Żebym widział i wierzył, że Bóg wchodzi w moje doświadczenia, że niczego nie unika, nie krzyczy i nie podnosi głosu, nie dogasza ledwie tlącego się w nas knotka, nie zgniata tego, co we mnie nadłamane, ale otwiera więzienia i wprowadza w to światło. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.